Kot to nie będzie tak wesoło.
A to moja też zaraz zębami potraktuje, pogoni.
Znaczy szczekać będzie na kota, nie?
Ja. Wiem, tu się boi doktora, nie?
Wstępny chłop.
Boją się, boją mnie.
Wyczuję. Ona tam ma iść.
Wyczują, no. Już po schodach nie chciał wejść.
Ona skojarzyła fakt pioły i ona już szmeki.
Ja też, też nie chcę po schodach leźć.
Tu koło biurka już jest stop, opa.
On się trzęsie. O, Jezusiu.
Trzeba wziąć na ręce, bo ostatnio nam uciekła na drogę, nie? Wyszła z szelek i...
Wyczuję, wyczuję, no.
A my tylko naprzeciwko tam teraz.
No, jest nie bawi.
Nie, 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 nie,
Więcej stresu pierwszy sobie, tak?
Dobra, już go
Nie
Kurka. No to ogon opadnie. <laughs> Się trzęsie, nie?
Już tam widzi, że ja.
<laughs> Chyba już ze strachu nie jest zimna, patrz te łapki.
O, i patrzy ta strona.
Jak to się to dzieje, to my tam zostawimy, nie? No bo zostaw już pieska, zostaw. On jest malutki, wiesz, się musi nauczyć.
Wam pokażę, jak to się robi.
Ma grubszą łapę od ciebie, ci pacnie będziesz mieć. Patrz, patrz jak ten. <laughs>
Bawić się chce, no.
No a to szczeniaczek to tym bardziej, nie?
Ja.
Głupoty w głowie.
Ty też tam chcesz lecieć, ja? Ty też tam chcesz lecieć?